Ogólnie to się mam pomysł fajny na content, że mi opowiadać, piszecie jakieś historie straszne albo jakieś tam historie, a ja je w sumie no straszne historie, a ja je opowiadam. To jest według mnie ciekawe, bo ja lubię takie straszne historie i nie wiem, jak chcecie taki content, to mi podsyłajcie e, filmy. E, znaczy, piszcie mi ten na P V, albo no na P V najlepiej. W komentarzach też możecie. Czytam komentarze czasami, jak się chce. Tam co robię, to przeczytam komentarz kogoś. No, no i to tyle w sumie, co chciałem wam powiedzieć dzisiaj. Nara.